Christian Horner powiedział, jedno chciałbym jednak podkreślić, że jeśli chodzi o Alana Permeyna, chociaż z nim nie współpracowałem, to uważam, że trzeba oddać szacunek komuś, kto ciężko Uwaga. pracował przez 34 Uwaga. lata i był mocno zaangażowany w zdobycie tytułów mistrzowskich przez Michaela Schumachera Zmi i Fernanda Alonso. On mi to uświadomił dopiero. Był również pewnym oparciem w okresach, kiedy zespół przechodził spod jednej administracji pod inną, od jednego właściciela do drugiego i tak dalej. Razem teraz z, panią nazwa z Teraz nazwałem to oparciem. jak kiedyś mówili, czas się zmienia, pan zawsze jest komisją. Był w tym okresie pewnym i stałym elementem. To naprawdę zasługuje na szacunek szacunek i uznanie. Jestem pewien, że tak jak w przypadku Otmara nie będzie to ostatni raz, kiedy zobaczymy go w alei serwisowej. Nie mam co do tego sienia wątpliwości. I to jest bardzo ciekawe. Pomyślcie z perspektywy waszej pracy, jeżeli pracujecie w prywatnej firmie albo macie swoją własną firmę. Pomyślcie facet w tak konkurencyjnym rynku, gdzie tak często się zmieniają zespoły, pojawiają się pieniądze większe, mniejsze, limity budżetowe, inni sponsorzy. Generalnie jest rotacja w branży i wszyscy o tym wiedzą. Mamy gościa, Alan Permain, który przez 34 lata to jest więcej niż ja żyję stary. W 89 roku. Myślicie, o czym to może świadczyć? Albo ty był tak dobry, że był w stanie przekonywać każde kolejne logo sponsora firmy i wszystkich innych, o, że jest dobry? No, mnie. Przypominamy o... o plansze na początku tego podcastu. Alan Permain nie pozwolił na wymianę komputerów od 1989 roku. No, Mów wmówił wszystkim. Na dosie. Że tak, I tylko on znał hasła do wszystkiego. Jak nie, to was zdedosuje. Rozumiesz? I tylko on był w stanie te Windows 9.5 poodpalać. A oni do dzisiaj mają tak stare sprzęty i tak starą infrastrukturę w fabryce, bo Permain się upierał, że go nie można zmienić, że przestanie działać bez tego komputera. I w końcu ktoś przyszedł i spojrzał na to wszystko KBM. Z tymi nowymi inwestorami przyjechał. Kto spojrzał, co tu się dzieje? Co wy macie w tej fabryce? Czemu to wszystko jest takie stare? Co tu się dzieje? Dlaczego to jest Windows 95 stary? Przecież tego nikt już nie używa. Ale Alan mówi, że nic nie może działać bez tego. Chodź tu! Sugerujesz, <grym> że Alan Permain to był taki trochę creepy office? Tak, może tak być. Chodzi policja, on. <grym> no, spoko.